<laughs> Ja...
Zobacz, czy mi się noga trzęsie.
<laughs>
Ale mnie boli wszystko.
Stój, Tiro.
A,
A jak do tego doszło?
ja zrobiłam fikołka. Normalnie po prostu przeleciałam. Przez szyję. Nawet nie wiedziałam kiedy. Nie, poczekajcie, mi się noga się trzęsą. Ała, to bolało.
Zdarza się. <laughs> Przytrzymać ci ją?
Mi się noga trzęsie. Ale ona mi się sama trzęsie, sama, zobacz. Zobacz.
To jest ta od dodawania gazu, jo?
A ona mi bryknęła jakoś tylnymi. I ja nie wiem, jak ja, bo ja półsiadem jechałam, nie? W galopie, ona mi galopowała.
No.
I ona mi bryknęła tyłem i ja normalnie fikołka zrobiłam tak.
A trzeba było w domu ćwiczyć na niej. Siadaj. Siadaj, bo on się niecierpliwi.
Czekaj, bo mnie boli.
<laughs> Stój.
Kocia, weź, proszę cię. Już, już jedziesz ty galopowała.
Przecież ona, przecież ona już stoi cicho.
No nie nagrywaj mnie już.
I takim to oto akcentem witamy się z wami w kolejnym odcinku. Także nie udało się nagrać tego momentu, jak Julia spadała z konia.
A, się trzęsie.
Ale za to <laughs> Julii się noga trzęsie. Prr. Stój, Tiro.
Ale czekaj.
No wsiadaj, wsiadaj.
Weź idź.
Dobra, <laughs> nie, nie wymyślaj. Prr. No i co?
Co, no wsiadam, no nie, ale mi się noga sama trzęsie.
Stój, Tiro.
Nie wiem, czy ona da radę sama wsiąść.
Byliśmy przy pomniku tutaj w Lesie Somonińskim. O, i młoda już siedzi. Chodź. Jedziemy. Chodź, Tiro. Zobaczcie nasze ślady. Nasze ślady.
Ale kurde, tata.
No.
Pierwszy moment, ja czułam, że normalnie fikołka, zrobiłam, przeleciałam normalnie przez swoją szyję. Fikołka zrobiłam takiego w powietrzu, tata.
No.
I ja normalnie czułam, jak mi cały kręgosłup tak skręca normalnie tak do tyłu.
<laughs>
I mnie wszystko.
Wrażenia lepsze niż na grzybobraniu, nie? Miała być nagrana woda, jak ty po wodzie jedziesz. Ale ani upadku, ani wody się nie udało nagrać.
Tutaj. Szczęka mnie trochę boli.
<laughs> Julia, a jaki jest, jaki był teren dzisiaj?
Powiedziałabym inaczej, ale to że był super.
Aha. Tak, obowiązują słowa cenzuralne na naszym kanale i nie przeklinamy. Dlatego Julia tak mówi.
Było super.
Jak było?
Super.
Ja pierniczę. Ja tutaj też troszeczkę na tiro próbowałem zagalopować, ale kus to jest kus, słuchajcie. Duży koń to jest duży koń, a nie takie małe biedronki. Chociaż Korcia i tak jest dosyć, jest wysoka. Generalnie przez takie duże drągi, drągi przez wiatrołomy przechodziliśmy. A w ogóle to gdzie my jesteśmy teraz? Aha, dobra. Słuchajcie, wracamy do domu. Podę drogą coś jeszcze wam nagram. Tiro już chyba czuje drogę do domu. W ogóle jak jechaliśmy prędzej, to próbował skręcać do swojej byłej stajni. Było mega. A już dojeżdżamy do głównej drogi. To przejedziemy chyba o. Jo. Raczej jest dobrze. Jesteśmy od około godziny chyba, Julia, nie? No, jesteśmy na, na koniach. Jest przekozacko, także widzimy się już w dalszej części odcinka. No i <laughs> jedziemy dalej. Julia, jak noga ustabilizowała się? Czy jeszcze chodzi? Co? No i Tiro. Julia coś tam nagrywa. Jakąś głosówkę. <laughs> A siedzenie cię nie boli? <laughs> Ale że ci telefon nie wypadł.
Ja pierwsze to wzięłam telefon i ja patrzę, nie ma telefonu.
Masakra.
O, jeszcze szyja się boli.
<laughs> No jedźcie, jedźcie. Ty ten te... O właśnie, Tiro.
Noga, noga, ale on, ale dziwny normalnie.
<laughs> Jak dziewczyny?
No zaraz, za, jeszcze skopa zaraz dostanę w nogę, nie?
<laughs>
A ty nagrałeś to, jak ja leżałam? Nie.
Nie, jak ty już wstałaś. Jo.
O, będzie nagrać.
Spadam, nie sobie zobaczyła.
No niestety z tyłu kamerki nie miałem.
Ale ty byłeś daleko, tak ty jechałeś w ogóle. Ja mówię, ała, ała, a ten to jedzie długo. No nic, no ja z koło nie spadłem, żeby zobaczyć, co się stało. Nie, tak chodzi na popatrzcie, się leci się
Jedna jest wielce oburzona, że tata nie nagrał, jak ona spadła.
Zatrzymał się, że się nie wytrzymał. Jechał dalej.
No ja robiłem co mogłem, żeby moją maszynę zatrzymać, Julia.
Jasne, jasne, tak sobie wmawiaj.
<laughs> Nie, Tiro.
Zapięłaś tutaj, wiem. Ale ja się z tobą nie spotykałam. Ja nagrywanie.
No ciekawe jak tam konie, Julia. Młody ma stajnię rozniesioną, a Deksa <laughs> ogrodzenie z nim. Jo. Nie, no chyba tak źle nie będzie. Reksio zwiał. Ciekawe, czy on pójdzie w tą drogę. Zobaczymy? Daję mu luźną wodzę. Zobaczcie. Ej, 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 nie, do Agaty nie jedziemy. Sorry. Ja wiem, że ty tu jeździłeś. Byś se chciał pojechać, ale to nie jest dobry pomysł. Się rozkojarzysz, chłopak, i co wtedy? No idź, idź. Jedziemy do domku. Także są i wzloty i upadki na koniach. No nie bój się. Mam nadzieję, że ja jeszcze dzisiaj nie spadnę przy okazji. Przy okazji Julii nieszczęścia.
Ale też niektórzy rzeczy, bo też każdy teraz jak spadnie, to się boi.
No się boi wsiąść na konia, to jest najgorsza głupota.
Od razu.
Tak. Się wsiada zaraz na konia i się
Uwaga, przykład tak jak było nagrane. Normalnie nasz kanał na YouTube bawi i uczy.
bawi i uczy, ale niektórych rzeczy nie radzimy powtarzać, bo nie róbcie tego sami bez opieki dorosłych, nie?
Nie róbcie tego w domu.
Tak, w celach humorystycznych nagranie powstaje, więc nie wszystkiego się uczcie od nas. <laughs> Takich niektórych głupot. To mówi Julia.
W ogóle super filmik, jak ja w stronie spadłam.
No wstęp jest zarąbisty, nie?
No, takiego jeszcze nie mieliśmy.
Nie, no ale słuchaj, pierwszy musi być taki film.
Widzisz, żeby tutaj nabijać obserwatorów.
No ale zobaczysz, ile subskrypcji będzie, Julia. Twoje, twoje koleżanki.
A damy, a damy ten, a Będzie tak, Julia spadła z konia?
O, o.
Nie, Julia spadła z konia, niedzielny teren. Jezu, już mi się...
Jo? No to będziemy takiego tego mieli. Taki tytuł.
Teraz na mnie jeszcze ten znowu,
A błezie. Co, Tiro?
Do mnie ten, do mojego koledzy
No. Aha. No to fest. Ju- Julia się musiała pochwalić, słuchajcie, koledze. Jak to ona pięknie dzisiaj dachowała. <laughs> Nie. Zdarza się. Jak widzicie, słoneczko zachodzi. My zbliżamy się ku domowi, ku stajni. Nasze maluchy też. Konie troszeczkę się zagrzały, ale dobrze. W ogóle linieją, gubią sierść, a przede mną jeszcze czeka Eee, czeka co? Czeka jedna sprawa. Jeszcze będziemy dzieciaczki brali na kucyka. Ale to ja myślę, że mi Julia pomoże. No to słuchaj, to zrobimy tak. Będziesz z, ten, weźmiesz kucyka i weźmiesz olej i Kubę na kucyka po kolei.
Nie wiem, czy dam radę z tym ranem, mnie boli całe.
Rozchodzisz to. A ja na Adeksie trochę pojeżdżę. Mam nadzieję, że jutro będę mógł wstać z łóżka. Zakwasów nie będzie. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Jesteśmy na Kaszubach. Ranczo Kaszebe. Co można chcieć więcej, nie Julia? Tylko mniej upadków. Konikom myślę, że też apetyt będzie dopisywał po takiej jeździe. Jedziecie trochę szybciej? No dawaj.
<laughs> A zobaczysz, jak cię będzie bolała dupa, jak będziesz w tym, w domu, w łóżku leżeć. I, aha, jo. No ja wiem, wiem, wiem. <laughs> Aż ci zazdroszczę. Aż ci zazdroszczę. No, dom się ładny buduje, ale patrz, jaki zachód słońca, ej. No tak nie może być. Mój telefon za elegancko nie nagrywa, ale coś tam nagra. Jakoś, jakoś. Nie, Tiro? Nasz fryzek się ładnie spisuje. Dotąd i z powrotem. Chciał z powrotem iść do stajni przy Sarnim Dworze. A go nakierowałem, żeby szedł tam, gdzie ja chcę. Nie jest oporny, więc nie przystwarza nam żadnych problemów. <laughs> Wy tego nie słyszycie, ja to słyszę i wam przekazuję do wiadomości, że Julia stwierdziła, że jednak Korin mocno bryknęła i że to jej wina była, bo ona ją bacikiem poczęstowała. To racja? Racja. <laughs> Dobra, słuchajcie, widzimy się już na podwórku przy stajni. No i jak możecie zauważyć, ciemno się robi, nie? My już wróciliśmy z Julią. Wróciliśmy z Julią. Jeszcze włączę światło. Konie są w środku. Coś mi z tym prądem. Nie wiem, tutaj pali się kontrolka, nie? Chciałem wam nagrać, jak Tiro wygląda. O właśnie, przyszedł mój przyjaciel. Co? Chodź tu, chodź tu, Tiro. Chodź. Chodź, misiu. Co? Mam już dosyć dzisiaj. Słuchajcie. On mnie ma już dosyć. Z tego względu, że no dosyć długo, od czwartej chyba. To jest siedemnasta czy osiemnasta już. Myśmy przyjechali, kurde, co to jest z tym?
Prądem. O, teraz się pokażę. Teraz będzie. Wejdziemy sobie do nich do środka. Może będzie coś więcej widzieć. Ale chyba słabo. Słuchajcie. Ciemno tu coś. Idź, Deksa. Idź, Leniu. No. Jest tutaj Colin. Jak widzicie, ja tutaj między nimi. O, jak widać. Nieźle, co się zapocił chłopak? Cały mokry jest. Ale linieje nieziemsko. Nieziemsko linieje. Ale był bardzo dzielny. Nie chcę, żeby wychodzili na dwór, bo są za bardzo zagrzane. A to jest świeże wiosenne powietrze takie. Zobaczcie. Im humor dopisuje. Tego wariata musiałem dzisiaj rano gonić. Już był znowu telefon. Dobrze, że on daleko nigdzie nie idzie i że go nie trzeba tak gonić, że on naprawdę komuś coś zrobi i że się da bez problemu złapać. Na razie wygląda okropnie. Powiem wam, on wygląda... No kolor ma taki, nie oszukujmy się, jak te krowy limuzyn. Alvaro. Zaraz się szoruje, zaraz coś jeszcze popsuje. W ogóle wam jeszcze muszę pokazać, co... No pewnie jego robota jest. Alvaro. Tu ma narobione. Nie wiem, czy to będzie widać. Ten tu słup w ogóle jest cały wygięty, jakieś piętnaście centymetrów od ziemi. Trzeba będzie... O, tu nawet jest widać. Widzicie tą szparę między obornikiem a tym, jak mają przesunięte. Także będzie trzeba całe naprostować. Nie? Tirko. Tirko jest szczęśliwy, że jest pod dachem. To im pościeliłem trochę takiego starszego siana. I w związku z tym, w związku z tym, no będą tutaj. A tu chyba takie uszy zrobię, żeby nie wyłaziły. Chociaż generalnie będą chyba boksy robione w tym tygodniu, także zobaczymy, co tu się uda, uda zrobić w ogóle. W ogóle odnośnie, odnośnie e, naszych koników to tylko Alvaro. Tylko Alvaro, jak sami wiecie. No, psoci nam z tymi pastuchami, tak jak wcześniej mówiłem. No i wyczaił skubaniec, w którym miejscu e, nie przewodzi prąd e, taśmy, gdzie taśma jest przepalona najzwyczajniej mówiąc. No i tam robi bałagan. Robi bałagan, nie Tiro?
Robi bałagan i se w tym samym samym miejscu przerywa e, taśmę. Ma chyba najdłuższą sierść z nich wszystkich. A ty, Tiro? Zobaczcie, jak jest mokry, matko. Jak po kąpieli. Ta dziewczyny. Także takim to oto akcentem żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło w ten niedzielny dla, dla was wieczór. Za godzinkę chyba będzie film już dla was gotowy, także zapraszam do subskrypcji naszego kanału, stawiania łapek w górę i do komentowania, co sądzicie o naszym ranczu. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.